Mam tutaj trzy cylindry i będziemy sprawdzać. Jakieś dwa tłoki są, zobaczymy, czy będą się jeszcze do czegoś nadawać. Ten jest w miarę ok. Tu jest delikatnie. Zobaczymy, jak po przeczyszczeniu będzie. I tutaj jeszcze drugi. Powinno jeszcze coś z nich być. Nie są w najgorszym stanie. Tu już dwa odpadły. Dwa cylindry to już raczej złom. Tłok tak samo. W sumie dwa tłoki. Tam drugi też jest gdzieś. Z tego to raczej nic nie będzie, bo tu jest o rant. Ktoś próbował odkręcić sprzęgło śrubokrętem, to jest wszystko zadziegane śrubokrętem. Tak samo ten cylinder dostał na wylocie śrubokrętu, także to z tego to nici. Co ciekawe, ten tłok był odwrotnie założony. Tu mamy strzałkę, czyli do wylotu. Tu jest zamek do wylotu. On był odwrotnie założony tak. A zamek przy ssącym jest tutaj. Także nie dziwota, że odwrotnie były jeszcze kanały. Jak ta w sumie wykaszarka mogła chodzić. No, tak to jest, jak ktoś chałupniczo coś robi i nie wiem.